Cześć wszystkim, z tej strony Breta w dzisiejszym odcinku serii FIFA 23 Ultimate Team. Przetestujemy sobie kartę RIVALDO FUT Birthday, która ostatnio pojawiła się w Ultimate Team i sprawiła spore zamieszanie, ponieważ wreszcie jest to karta przynajmniej na papierze grywalna. A dzisiaj sprawdzimy, czy jest tak również w samej grze. Czy ta karta jest rzeczywiście dobra i czy warto zapłacić za nią ponad 1,5 miliona od zera w SBC. Jeżeli chodzi o statystyki, to tutaj się praktycznie wszystko zgadza. Jedyny jaki jest jego taki mankament widoczny na pierwszy rzut oka, to ta równowaga połączona z dość dużym wzrostem. Nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że ten Rivaldo będzie miał w grze taki feeling troszkę jak za najlepszych lat Cristiano Ronaldo, tylko bez 5 gwiazdek sztuczek. Pytanie, czy ten silnik gry, który widzimy w tym roku, będzie pasował, a właściwie czy ten zawodnik będzie pasował do tego silnika pod kątem właśnie tego dość wysokiego jak na ofensywnego zawodnika wzrostu. Tak jak widzicie, to SBC mamy praktycznie ukończone. No jeszcze 4 wyzwania nam pozostały. Natomiast nie ukrywam, że troszkę <laughs> kończy mi się pomału foder, więc przygotowałem również kilka, bo dokładnie 8 pików 80+, które zaraz sobie otworzymy. Następnie spróbujemy przetestować tego Rivaldo na trzech pozycjach: na boku, na napadzie oraz w środku pola w formacji 4-3-2-1 jako ten ofensywny pomocnik, który ma się podłączać do akcji właśnie ofensywnych. No dobrze, to lecimy z tymi pikami. Zobaczmy, czy tutaj przybliżymy się choć trochę. Jest Haller, okej, dobrze zaczynamy. Fajny foder. Dodatkowo karta Inform, która jak najbardziej będzie przydatna w tych kolejnych SBC właśnie pod Brazylijczyka i kolejny pik jest Pedri. Dobra, póki co jestem naprawdę bardzo zadowolony. Nie no, zobaczcie, trzeci pik i mamy znowu walkout. Kevin Trapp, te piki wydają się być popsute. Ja mam w ogóle taką mini teorię, że oni na FUT Birthday nieco podkręcili drop. No teraz akurat może powiedziałem to w najgorszym momencie, ale jeszcze 4 takie piki przed nami. Tutaj już tylko Marco Asensio, więc może to moje przypuszczenie z tym podkręconym dropem jest niekoniecznie trafne, ale jest Maripan, tylko że problem jest taki, że tego Maripana już posiadam. No i w ostatnim piku, no wybierzemy sobie Upamecano, by po prostu tych duplikatów tutaj nie gromadzić. Nie było najgorzej, 8 pików. Przypominam, że tutaj gwarantowanym overallem był zaledwie overall 80, więc naprawdę jest spoko. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części tego materiału, drogi widzu, chciałbym Ci podziękować za to, co robisz, co robicie generalnie jako moi widzowie ostatnio na moim kanale. Już ponad 930 subskrypcji, to brzmi nieprawdopodobnie w mojej głowie. Na tym kanale i ostatnie przyrosty, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, po 20, nawet już teraz po 30 tygodniowo subskrypcji przychodzi na tym kanale, za co Wam serdecznie z tego miejsca bardzo dziękuję. Dzięki temu jesteśmy coraz bliżej, aby przekroczyć tą magiczną granicę 1000 subskrypcji, więc drogi widzu, jeżeli moje materiały Ci się podobają, to zachęcam Cię serdecznie do pozostawienia takiej subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robisz.
Oraz obczaj sobie linki w opisie, tam chociażby link do naszego Discorda, gdzie oceniamy wasze składy oraz chociażby link do gry The Football Team Game, która jest oficjalnym sponsorem tego kanału. Będę z wami szczery, ta karta Rivaldo nie jest najtańsza, oczywiście to SBC ja prędzej czy później skończę, najprawdopodobniej już po nagrodach za FUT Champions najbliższych. Natomiast jako że póki co nie mam foderu, to zrobimy sobie jego wersję wypożyczoną, a już od przyszłego tygodnia będziemy nim grali na stałe, nawet jak te testy pójdą nie tak. Troszkę zaryzykowałem z tym przepalaniem składów jeszcze przed przetestowaniem jego wersji wypożyczonej. No tak, jeżeli chodzi o wypożyczenie tego zawodnika, to tutaj w tym SBC wymagania nie są zbyt duże. W tym momencie właśnie przesyłamy ten składzik i możemy się nacieszyć tym Rivaldo na 5 spotkań. To jest pierwsza prawdopodobnie grywalna karta Rivaldo w ogóle w FIFA, ale oczywiście dzisiaj przetestujemy, czy rzeczywiście tak jest. Jeżeli chodzi o skład, w którym będziemy go testować, wygląda on następująco. Za dużo od ostatniego odcinka się nie zmienił. Pojawił się oczywiście Jaszyn w moim piku z ikoną, nie był to draft najlepszy, no ale skoro już jest, to jak najbardziej go tu umieściliśmy. Nie ukrywam, że po tych zmianach wybór formacji był totalną katorgą, bo Vieira na przykład nie ma SPD, Mateus nie ma SP i tutaj musiałem bardzo dużo czarować. Na szczęście udało się ich wszystkich ustawić, tak jak widzicie tutaj w tej formacji wyjściowej Rivaldo znalazł się na prawej stronie, ale w pierwszym meczu przetestujemy go na pozycji lewego napastnika w formacji 4-3-2-1. Będziemy go za to testować w pierwszej lidze, póki co jeszcze nie dotarłem do dywizji elitarnej, ale też zbyt dużo tych meczy nie zagrałem. Dla wszystkich nowych widzów jednak informacja, ja najczęściej znajduję się właśnie w dywizji elitarnej. W poprzednim sezonie byłem nawet w top 200 graczach na świecie w Division Rivals. Wbijam rangę pierwszą FUT Champions, właśnie okiem takiego gracza dość zaawansowanego będę patrzył właśnie na tego Rivaldo. Wreszcie, po dłuższej chwili oczekiwania udaje się znaleźć rywala w tej dywizji pierwszej. Zobaczmy na jego skład i tutaj będzie miał dość spore wyzwanie Rivaldo, plus jeszcze Mbappe i Cruyff w napadzie. I w sumie to porównanie do Cruyffa tutaj będzie jak najbardziej adekwatne, bo te SBC są bardzo podobnie wycenione. Cruyff może jest trochę droższy, ale oczywiście wiemy, że Cruyff jest kartą totalnie w mecie co roku. Zobaczymy, jak się na niego tle spisze właśnie nasz brazylijski skrzydłowy. No rywal nas szybko zaskakuje, 1-0. Już przy piłce Rivaldo, jak u niego z poruszaniem się. Ja tylko dodam, że dodałem jeszcze mu styl gry. Gra on na engine, który troszkę podnosi jego równowagę. To wydaje mi się, że może być kluczowe. Zobaczmy Rivaldo. Rivaldo ma obie nogi dobre. No już tutaj wywalczył rzut karny. Powiem wam, że wdarł się w to pole karne niesamowicie. No to co, w myśl mojej zasady, w prawo się nikt nie rzuca, no <laughs> nie tym razem. Powiem wam, że ten Rivaldo jest bardzo fajny, jeżeli chodzi o jego poruszanie się. Naprawdę nie czuć tej równowagi niskiej przy tym stylu gry. Zobaczcie, naprawdę teraz zwiódł Marquinhosa, Rivaldo, no kurczę, to można było skończyć może troszkę lepiej. Natomiast jego sam dribbling i to, jak się porusza, naprawdę nie czuć tej niskiej równowagi. No i mamy 1-1, ta akcja co prawda bez udziału Rivaldo, no ale warto odnotować, że dobrze tą akcję zagraliśmy. Oj, złe przyjęcie, to mi się bardzo nie podobało, bo ja naprawdę nie trzymałem tutaj sprintu.
Teraz zabiera się z piłką Rivaldo. Czy będzie szybszy od obrońcy? Jest szybszy od obrońcy Rivaldo. No i pierwsza bramka Brazylijczyka i to tempo naprawdę u niego czuć. Nie, dlaczego rywalu, jak ja mam wypożyczenie, to ty z tego meczu wychodzisz, no. No ale powiem wam, że pierwsze wrażenie naprawdę bardzo pozytywne. Może poza tym jednym przyjęciem ten Rivaldo naprawdę bardzo fajnie śmigał i nie było czuć tych jego problemów z sylwetką, to znaczy, że jest bardzo wysoki, no i że na karcie ma dość niską równowagę. Tego totalnie nie było czuć, może dzięki stylowi gry, ale pamiętajcie, że on zawsze będzie miał 3 punkty zgrania, więc jak dacie mu ten styl gry, to niezależnie od tego, jaki macie skład, on zawsze będzie prezentował się w ten sam sposób z tym stylem gry. Zatem pierwszy mecz naprawdę na duży plus. Nie włączyłem nagrywania, prawda? Zagrałem Rivaldo drugie spotkanie, strzelił dwie bramki. Szkoda, że tego meczu nie nagrałem, ale gość jest naprawdę turbomocny, naprawdę. Jeszcze jeden mecz na skrzydle w takim razie. Dobrze, trzeci rywal znaleziony, tym razem sprawdzam, wszystko się nagrywa, zobaczmy na skład rywala. W poprzednich meczach bardzo szybko doprowadzał on rywali do rage quitów. Strzelił 3 bramki w dwóch spotkaniach i naprawdę gra się nim na tym boku bardzo przyjemnie. W tych dwóch ostatnich meczach, na których właśnie mamy jeszcze wypożyczenie, sprawdzimy go na pozycjach nieco bardziej centralnych, bo tam w teorii przynajmniej użytku z jego słabszej nogi powinno być nieco więcej. Chociaż tak czy siak, to co mówiłem przy tym nagraniu, które się finalnie nie nagrało, przy tym drugim meczu, te 5 gwiazdek słabszej nogi również robi robotę na skrzydełku, bo rywal, jak my penetrujemy pole karne nim z boku, nie może się spodziewać do końca, w którą stronę się udamy tym zawodnikiem. Patrzcie, jak on się przedziera w to pole karne, to jest nieprawdopodobne, utrzymuje się jeszcze przy piłce, no tutaj już akurat może troszkę mój błąd, ale to jak on wszedł w to pole karne, no to jest nieprawdopodobne wręcz. Oj, rywal wypuszcza Lowajrana w tym momencie i może być troszkę problem nie dla Rio Ferdinanda. Rivaldo na skrzydle, sprawdźmy jego tempo. To jest nieprawdopodobne, jak on się tutaj zabrał z rywalem. Rivaldo, co to jest za zawodnik? On ma na karcie 90 tempa, ze stylem gry z 95, ale to jak przez sylwetkę on jest w stanie odskoczyć rywalowi. Rivaldo, nie było spalonego, wyszedł rywal bramkarzem, Rivaldo, to musi być gol, nie. Ta karta jest porąbana, on powoduje rage quity samoistnie po prostu, no znowu, ja nie zagram nim pełnego meczu, to jest nieprawdopodobny zawodnik. No i teraz czas na przedostatni test, niestety w tym odcinku Rivaldo, bo to wypożyczenie zaraz dobiegnie końca, naprawdę. Nie rozumiem ludzi, którzy wciąż na niego narzekają, bo póki co dla mnie ta karta to jest totalny banger, totalny kocur, totalny rzeźnik, już brakuje mi określeń na niego. A warto dodać, że w tym meczu testujemy go już nie na skrzydle, a na pozycji centralnej, jakim będzie oczywiście środkowy napastnik w formacji 4-3-2-1. Patrzcie, nawet w defensywie popracuje chłopak. Dobre rozegranie Rivaldo po dobrym driblingu, Rudi Völler, tak jest, 1-0. Mam nadzieję, że rywal nie wyjdzie, ale naprawdę Rivaldo póki co nawet teraz w rozegraniu. Oj, rywal zrobił... A, nie trafia bramki, no dobra, ale <laughs> zrobił bardzo dobrego kick-offa.
To, co jest fajne u tego Rivaldo, to to, że ma taką lekkość właśnie w przyspieszaniu. Zobaczcie sami, jak on teraz, no tutaj okej, w driblingu to już troszkę ja się zamieszałem, bo chciałem wam pokazać konkretnie tą jedną rzecz, ale to, jak on jest w stanie uciec na metrze rywalowi, jeżeli ma tylko troszkę wolnej przestrzeni, no to jest prawie poziom takiego Alowairana, a takim Alowairanem w wersji World Cup oczywiście grałem bardzo długo w tym roku. Rivaldo, no on znowu na tym napadzie, no złomuje po prostu obronę rywala, no co ja mogę wam więcej powiedzieć? Jest postawny, jest wysoki, dzięki czemu te górne piłki też jest w stanie albo właśnie tak jak w tej sytuacji skleić, albo uderzyć od razu z powietrza, no gość jest nieprawdopodobnym, już brak określeń. Dobra, udało się tą sytuację wyjaśnić, ale na samego Rivaldo naprawdę już pomału brakuje mi epitetów. Nie potrafię tego dokładnie określić, ale gość ma coś takiego w tym swoim poruszaniu się z piłką, z czego raczej nie widziałem u zbyt wielu kart w tym roku. Naprawdę, on się porusza tak swobodnie, mimo tego, że ma niby niski dribbling, to nadal robi rzeczy niesamowite. No i zobaczmy, Rivaldo, jedyne czego u niego brakuje to może tych 5 gwiazdek sztuczek. Ale patrzcie, jak on jest w stanie mieszać. Patrzcie na to. No dobra. <laughs> Przesadziłem, no ale powiedzcie mi, czy po tych tutaj klipach, które wam pokazuję, naprawdę widać, że on ma tylko 80 równowagi na karcie? No raczej nie. Podkreślam, ja go używam ze stylem gry Engine, który podnosi mu tą równowagę do 88 punktów, ale dalej, no nie czuć po nim tego, żeby on miał się jakoś słabo poruszać. No i teraz rywal bardzo ładnie zagrał Jairzinho. To, co też jest bardzo fajne, zobaczcie, specjalnie wszedłem tutaj na ten występ, na tą ocenę jego występu w tym meczu. On jest napastnikiem, zobaczcie, gdzie on jest na boisku. On jest na boisku wszędzie. Czuć, że ta karta jest, jakby to przełożyć na boisko takie prawdziwe, naprawdę bardzo inteligentnym zawodnikiem. Dziwnie to brzmi w perspektywie karty w FIFA, ale naprawdę ten gość robi wszystko to, co byśmy od niego chcieli, a dodatkowo jeszcze sam dokłada drugie tyle. Zobaczcie, jakie podanie teraz Rivaldo, grający na napastniku, daje. To też jest ważna zaleta napastników. Gdy on schodzi już niżej, to fajnie by było, gdyby właśnie ten napastnik potrafił rozgrywać. Tego brakowało mi u Fyllera strasznie. Co zresztą wiecie, jeżeli regularnie śledzicie moje piątkowe i niedzielne streamy z FUT Champions. Załatwia Rivaldo Lucio w tym momencie. Jeszcze Rivaldo, no 5 gwiazdek słabszej nogi. Fajnie byłoby do tego wreszcie zrobić użytek. No i chyba się udało, bo rywal tutaj do końca nie wiedział, w którą stronę mu pójdziemy. No naprawdę jest to karta świetna. <laughs> To jest właśnie to, no przecież ten Rivaldo też ma ultra wysoko ocenione strzały z dystansu i ten power shot.
Szedł jak masełko. No i kolejny rage quit, to jest ta liczba rage quitów w pierwszej dywizji, przypomnę, to jest chyba najlepszy dowód na to, jak ta karta jest niebotycznie dobra. I na sam koniec przetestujemy tego Rivaldo na pozycji centralnej w środku pola, jako ten pomocnik, który domyślnie ma się włączać w akcje ofensywne właśnie w formacji 4-3-2-1. Ciężko mi się będzie z tą kartą pożegnać, mimo tego, że wiem, że tutaj za chwileczkę się znowu zobaczymy, jak tylko skończę jego wersję już taką finalną. Nie, rywalu, nie, proszę, proszę, nie wychodź z tego meczu. To byłby najmniej klimatyczny koniec testów tego zawodnika, gdyby teraz rywal to spotkanie opuścił. No bo oczywiście wtedy stracimy to ostatnie wypożyczenie i... <laughs> Dobrze, rywal przynajmniej na razie jeszcze nie wychodzi, więc mam nadzieję, że to spotkanie zagramy. Rivaldo jako środkowy pomocnik, który ma włączać się w akcje ofensywne. Testujemy. Uhu, brawo Jaszyn, wiem, że to nie jest jego test, ale mega dobra interwencja naszego bramkarza. No i zobaczmy, Rivaldo jako kreator, jak on sobie w tej sytuacji poradzi? Chyba ja po prostu mogłem w tej sytuacji konkretnej zagrać akurat lepiej. Powiem wam, że w takich sytuacjach, w których naprawdę jest mało miejsca, ten Rivaldo nawet w środku pola sobie radzi bardzo dobrze. A teraz nie wiem, co to było za podanie, w ogóle nie tu chciałem podawać. Doskonale Rivaldo, zobaczmy, Rudi Völler. I to jest gol, nie, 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 Figo tutaj troszkę się pomylił. Ale rozegranie od Rivaldo mogło się jak najbardziej podobać. Dobre rozegranie, ale chyba spalony, tak jest, szkoda. Póki co powiem wam, zresztą widać to po wyniku, że ten Rivaldo w środku pola jest troszkę niewidoczny, więc raczej nie widziałbym go jako zawodnika, który miałby docelowo grać na tej pozycji. Ładnie to rywal zagrał, przegrywamy. Nie no, naprawdę Rivaldo póki co jest bardzo mało widoczny. Wiecie co, jako że to ewidentnie nie jest dla niego pozycja, przesuniemy go do przodu, nawet na napad, wiecie, tam mi się nim grało chyba najlepiej, chociaż na skrzydle też sobie świetnie radził. Widzicie, wystarczyło, nie, nie mam pytań. Wystarczyło przesunąć tą kartę na napad, on od razu później strzela bramkę. To niesamowity zawodnik, nie wiem czy najlepszy skrzydłowy napastnik, którym grałem, na pewno w top 3, ale ta karta ma naprawdę wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać po napastniku skrzydłowym w tej grze. Zobaczcie, znowu on. No niestety, rywal strzela bramkę na 2-1, Aleksander Isak. No i brawo dla rywala, niestety, no w tym meczu gram tragicznie w obronie, co przekłada się też na ilość akcji ofensywnych, natomiast dalej z tego Rivaldo jestem bardzo zadowolony. Forlan 3-2, ale to już jest 88 minuta, tu raczej już niestety, ale nie powalczymy. Zwłaszcza że rywal jak ostatni, powiem kto będzie grał na czas. Nadszedł czas podsumowań i zanim przejdziemy do takiej finalnej oceny, według takich ocen szkolnych, czy tam w skali 1 do 10, jeszcze zobaczę jak tam wszystko rozpiszę, to ten Rivaldo naprawdę statystyki, jego <laughs> liczby są nieprawdopodobne. 5 meczy, 8 bramek na trzech różnych pozycjach. To jest niesamowite, bo ta karta naprawdę bardzo mocno mnie zaskoczyła. Wiedziałem, że on będzie dobry, ale czy aż tak? Naprawdę jestem zdziwiony. Na sam koniec pokażę Wam w tym momencie grafikę, w której właśnie oceniłem poszczególne atrybuty Rivaldo. Czy warto go zrobić? Według mnie tak naprawdę może on być bardzo dobrym rzeźnikiem. Za dzisiejszy odcinek raz jeszcze dziękuję Wam bardzo serdecznie. Widzimy się niedługo w następnym materiale. Jeżeli ten format Wam się podobał, strzelcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję pod kanałem. A jak wspominałem, my widzimy się jutro. Trzymajcie się i cześć!